Witam Was bardzo serdecznie. Teraz zajmiemy się misją trzecią w Twierdzy 3, kampanii militarnej.
Myśleliśmy, że jesteśmy bezpieczni. Przybyli o świcie i zaatakowali z zaskoczenia. Myśleliśmy, że zadajemy im ból. Tak właściwie było. Mieliśmy w odwodzie jeszcze 3 forty przewidziane właśnie na taką okazję. Musieliśmy przygotować linię obrony, wznieść mury i fortyfikacje, aby odpierać ataki żołnierzy Szakala.
Zwiadowcy wroga odkryli naszą bazę. Szakal maszeruje w naszą stronę na czele swej armii.
Tego jak zwykle nie będziemy słuchać, mi się nie chce tego słuchać. Jest to ciekawe, co nam Piotr Fronczewski tutaj opowiada. Ta misja także nie należy do najtrudniejszych. Ktoś gra pierwszy raz, to też pokażę metodę. No tej gra trochę źle sugeruje. Teraz powiem, o co chodzi.
Zbuduj skład, panie.
To skład. Jesteśmy o tutaj. Budujemy jak zwykle blisko drzew, nie drewna.
Zbuduj spichlerz, panie.
Spichlerz tak trochę dalej. Oczywiście zaczynamy od postawienia, przepraszam, kilku chatek drwala. Tu już nie musimy budować tych serowni, czy jak to tam się nazywa. To same sady jabłoni. Oczywiście zapomniałem o chatkach. Szczęście w tej misji możemy już kupować drewno, więc spokojnie nie ma się czego obawiać. Może jeszcze nawet trochę dokupię. Ustawimy dom tutaj. Wszystkich żołnierzy, jakich mamy. Czemu jest tak ciemno? O, się poprawiło trochę.
Wróg nas atakuje.
Możemy wysłać albo do tego fortu, albo do tego.
Ludzie cię lubią, panie.
Ja uważam, że w tym jest lepiej się bronić, dlatego wszystkich wyślę tutaj.
Panie?
Zaraz ich pogrupujemy.
Świetnie. Znowu ruszamy.
Cieszę się, że ty się cieszysz. Możemy już zbrojownię postawić obok. A, nie mamy drewna, no zapomniałem.
Mój panie?
Knechci będą
Knechci na rozkaz! Tak, panie.
jedynką. Ich postawimy tak trochę z tyłu.
Dobra, dobra.
Zwarci i gotowi.
chłopów trochę bliżej, żeby ci knechci nas atakujący w nich rzucali swoje włócznie, a nie w naszych knechtów, ponieważ knechci są dużo bardziej wartościowi.
Idziemy.
Widzę, jak zwykle brakuje miejsca, więc musimy zbudować jeszcze jeden posiadłość. Jeszcze jedno. To jest dom, to jest posiadłość, nie wiem, jak to tam jest. Że fajnie by było jak najszybciej zacząć produkować włócznie, już się przydadzą do obrony. Musimy wytrwać. To trochę potrwa, zanim dojdą tutaj
Rozkazy? Natychmiast, panie.
te jednostki. My możemy zabrać się za rozbudowę naszego zamku, czy tam ogrodu. Właściwie to jest ogród, bo jest drewniany.
Nie mamy już prawie jedzenia, panie. Wróg nas atakuje.
Czy to mówiłem, że błędem jest...
Lud nie jest tobą zachwycony, panie.
Ja cofnąłem tutaj te jednostki, a błędem jest właśnie zostawienie ich, ponieważ jak są rozdzielone, to wiadomo, jest mniejsza siła ognia i to się nie opłaca zbytnio. I to jest duży błąd, na tym się no, trochę się traci, chociaż nie znaczy, że ktoś tak zrobi.
Panie, ta pozycja obronna wydaje się już stracona. Może jest to dobry moment na odwrót do drugiego fortu.
Zgadzam się, bardzo dobry moment.
Jesteśmy atakowani!
Ludzie cię lubią, panie.
Co tam?
Możemy tutaj nasi teraz knechci się zajmą tymi knechtami.
Knechci na rozkaz.
Panie. Przebierać żywo nogami?
Tam sobie katapulty strzelają, niech sobie strzelają. My zajmiemy się teraz produkcją włóczni.
Za mało złota, panie.
Misja jest trudna, tak naprawdę jest jej nie przejść, ponieważ jest naprawdę łatwa, więc teoretycznie można by się nie cofać z tego fortu tutaj, no ale lepszy będziemy mieli wynik. To się opłaca. Już lepiej mieć większy wynik niż mniejszy. Trochę złota by się przydało.
Możemy sprzedać cały ten kamień, jaki mamy. Niestety w twierdzy 3 handel niezbyt się opłaca.
Za mało dóbr. Piękny mamy dzisiaj dzień, panie.
Dużo bardziej opłacają się podatki. Możemy tutaj też wydobywać kamień, aczkolwiek nie jest jakiś bardzo pożądany.
Nie można tu tego zbudować.
Zaraz tam zajmiemy się obroną. Że trochę szybsze tempo gry, żeby też film nie trwał za długo, ponieważ w tej chwili nie musimy tutaj więcej budować tych budynków.
Tak jest. Zewrzeć szyki.
No i coś mi się tutaj laguje.
No jasne.
Nasi chłopi mogliby zniszczyć te katapulty.
Wróg nas atakuje.
Nie za to nam płacisz rząd, wiesz?
A w te teksty.
Panie.
Już mamy trochę pieniążków.
Jesteśmy atakowani.
Hajs się zgadza, więc możemy wstawić kolejne warsztaty dwa. Jak mamy dużo drewna, to także możemy, w tej chwili nie starczy, ale możemy te domki budować.
Ludzie opuszczają zamek.
Właśnie to czemu nie mogą postawić, już widzę, że mamy tam tak dużo drewna. Gra mnie naprawdę czasami zaskakuje. Możemy budować te domki, ponieważ mamy większą dzięki temu popularność.
Ludzie cię lubią, panie. Wróg nas atakuje.
Rozkazy, panie.
Możemy tymi knechtami i chłopami. A to już nie musimy, już się sam zniszczył ten obóz.
Jak każesz, panie.
Brakuje rekrutów, panie.
Mamy dużo drewna, także możemy nim handlować.
Ja, znaczy my żądamy niższych podatków i to teraz, albo przynajmniej niedługo.
Niestety no handel, no już mówiłem, nie opłaca się, no, niewiele dostaniemy za to pieniędzy. Mnie bardzo denerwuje to właśnie w twierdzy 3. Jest to dla mnie bezsensowne, czemu tak mało. Dlatego nie gram w to na multiplayerze i na singlu też się słabo gra. Możemy te też warsztaty budować do produkcji świec. Jesteśmy atakowani.
Lud nie jest tobą zachwycony, panie. Ładna dziś pogoda, panie.
To trochę zmniejszę tę prędkość, żeby to jakoś wyglądało.
Panie. Trzymać włócznie równo, chłopcy. Baczność.
Możemy dosłać resztę naszych oddziałów tam.
Nowe zadanie? Knechci naprzód!
My już mamy coraz więcej pieniążków i możemy zbudować jeszcze więcej tych warsztatów gradnika. Nie przydadzą się nam one tak bardzo, no ale im więcej, tym lepiej. Jak już zauważyliście, w twierdzy 3 nie mamy targowiska.
Za mało dóbr.
W twierdzy Krzyżowiec 2 też tak najprawdopodobniej będzie. Handluje się ze składu zapasów.
Zwarci i gotowi.
Ludzie cię lubią, panie.
Nie wiem, czy to się wam podoba, czy nie. Sami to sobie ocencie. Zbudować jeszcze jeden dom. Bo już niewiele popularności mamy z tytułu tych miejsc w domkach.
Brakuje chłopów, panie.
Knechci na rozkaz!
Przyspieszymy trochę to tempo, ponieważ jesteśmy atakowani, nic się nie dzieje. Nie chcę was tu zanudzać moją paplaniną, ponieważ też
Wróg nas atakuje.
nie za bardzo wiem, co tu można więcej mówić.
Nowe zadanie? Trzymać szyk.
Misji tylko musimy wysyłać kolejne oddziały tutaj.
Knechci na rozkaz!
Idziemy! Ludzie opuszczają zamek.
To możemy zmniejszyć podatki. Zwiększyć, nie wiem, muszę częstotliwość ich. Widzę, że to nasz skład pomału się zapycha.
Jesteśmy atakowani.
Co tam się dzieje? Musimy tak naprawdę tego oglądać. Spokojnie nasze jednostki same się wybronią. Większość czasu jest już za nami. W twierdzy 3 bardzo nie podoba mi się, że tu mamy ujemną popularność dodatnią. Bym wolał, tak jak w poprzednich tych twierdzach, żeby było od 0 do 100. Było według mnie dużo lepiej.
Ruszamy, panie.
Teraz to coś takiego. To nie jest Kingdoms. Możemy postawić rynek.
O ten budynek. Tutaj możemy wystawić auto sprzedaż poniżej jakiejś tam ilości. Jeżeli nie chcemy, żeby nam coś zalegało,
Wróg nas atakuje.
to jest dobre. Kamień to całkowicie nie jest nam potrzebny. Wstawmy to. Zacznijmy rekrutować jednostki. Już trochę ludzi przyszło. Te jednostki oczywiście dosyłamy
Rozkazy, panie.
Ludzie cię lubią, panie.
tutaj. Już mamy tyle pieniędzy, że myśmy tych warsztatów jeszcze sporo dobudować, ale nam się to nie opłaca. Z taką armią to spokojnie się wybronimy.
Pytanie? Tak, panie.
Właściwie to nie chciałem ich tak przegrupować, ale jakoś tak się nacisnęło.
Jasne.
Przyzwyczajenie z poprzednich twierdz.
Brakuje chłopów, panie.
Widzę już nie ma drzew, wszystkie zostały wycięte. Że wyłączę to autosprzedaż tego, żeby nam nie zabrakło drewna.
Jesteśmy atakowani.
Bo wtedy nie będziemy mogli produkować kurz. Oj, przepraszam, włóczni. Kurz to jeszcze nie na tym poziomie.
Cześć, szefie.
Niestety.
Naprzód, chłopcy!
To nam chodzi, żeby ci knechci wrzucali te włócznie w naszych uzbrojonych chłopów, a nie w knechtów.
Nie trać głowy, panie. To prawdziwa rzeź.
Król przyjeżdża z wizytą, panie. Jakie to ekscytujące.
Możemy zwiększyć podatki. Czy właściwie to nie, może no, ludzie szybciej przychodzić, pieniędzy mamy pod dostatkiem, to już więcej nam się na pewno nie przyda.
Brakuje chłopów, panie. Cieszysz się bardzo dobrą opinią ludu, panie.
To dobrze.
Ruszamy.
Jeszcze możemy zwiększyć nawet na maksa. Nawet mamy ładną popularność.
Brakuje rekrutów, panie.
W tej chwili ta misja to już jest przez nas wygrana, spokojnie.
Panie? Tak jest, panie.
Już myślę, jak mamy 50 knechtów, a mamy już z 80, to już nam nic naprawdę nie grozi.
Rozkazy, panie.
Żaden atak w tej misji. Komputer to z takim opóźnieniem małym reaguje.
Brakuje rekrutów, panie. Lud cię kocha, panie.
Cieszę się, że mnie lud kocha.
Jeszcze tutaj jest trochę drzew, to chyba drwale to te drzewa wycinałem, bo widzę, że jeszcze donoszą drewno. To w tej misji podstawa to jest szybkie rozwinięcie się, później rekrutowanie knechtów, ewentualnie uzbrojonych chłopów. Już to będziemy, jak to zrobimy już, to już na pewno tę misję wygramy, nie jest ona jakaś trudna. I możemy pooglądać scenę walki. Ciekawą. Trochę zmniejszymy. Jak naprawdę misja się kończy, to możemy maksymalnie wykorzystać. Co tam mamy? Widzimy, mamy już bardzo dużo włóczni, dlatego już nie dobywałem tych kolejnych warsztatów, ponieważ nie możemy sprzedawać włóczni.
Ludzie cię lubią, panie.
Jak będziemy mieli na przykład 100 włóczni w zbrojowni, to to nie są nam do niczego potrzebne, ponieważ tylu żołnierzy to my nie wyrekrutujemy. Możemy na przykład uspać chaty drwala, ponieważ nie jest nam już potrzebne drewno i możemy dzięki temu rekrutować dużą ilość teraz knechtów
Brakuje rekrutów, panie.
i wysłać ich na front.
Panie, panie. Ruszamy, panie.
Już mamy naprawdę pokaźną liczbę jednostek.
Wróg nas atakuje.
Panie. Zwarci i gotowi.
Nie mamy się obawiać, już jak mamy taką liczbę, to na 100% tę misję przyjdziemy. Coś się zacięło.
Knechci na rozkaz.
Możemy nawet tych wysłać tutaj do lorda, żeby go pilnowali, jako taka gwardia
Knechci naprzód.
Cieszysz się bardzo dobrą opinią ludu, panie.
cesarska. Możemy także, tu zapomniałem o tym, większe racje żywności. Już mamy 1000, to no spokojnie wystarczy. Już teraz byśmy mogli takie podatki pobierać, że no niestety w tej misji nie możemy się niczym popisać. Mamy tylko jedną jednostkę dostępną. Taką prawdziwą, tam uzbrojeni chłopi, to ich nie liczę. Niestety coś mi się laguje, nie wiem dlaczego. Zostało 46 sekund, 4 już.
Dobra, dobra.
I misja się zakończy naszym sukcesem.
Mogłem wcześniej trację zwiększyć, tu się zagapiłem.
Panie.
Gdyby to było jakieś istotne, to bym na pewno zwiększył, ale że
Natychmiast, panie.
Lud cię kocha, panie.
nie jest to nam do niczego potrzebne, to tam się tym nie przejmowałem. Jakie ci włócznicy mają daleki zasięg. Ale to są bardzo silni i wytrenowani, że tak daleko rzucają.
Panie, dotarła wiadomość, że nasz konwój jest już bezpieczny. Możemy wycofać się na przełęcz. Tam nie ośmielą się już za nami pójść.
No i tym sposobem właśnie przeszliśmy tą misję.
Zwycięstwo!
Ja wam bardzo dziękuję. Zapraszam do oglądania innych moich filmów. I do usłyszenia.